RzeMyślnik, felieton dwudziesty trzeci. Perła pośród wieprzy. Żeby coś było cenne, musi być pożądane. Pożądanie może wynikać z wielu powodów. Coś może być rzadkie, a więc świadczyć o pewnym statusie, może być potrzebne do osiągnięcia jakiegoś celu. Tak naprawdę faktyczna przyczyna pożądania nie ma tutaj żadnego znaczenia. Równie dobrze może być to głupia moda, podążanie za stadem, próba dołączenia do trendu, niewypadnięcie z grona ludzi obytych z najnowszymi nowinkami. Nawet jeżeli mamy diamenty, perły i akcje Nvidia w cenie sprzed dziesięciu lat czy bitcoina sprzed piętnastu, to wciąż w środowisku o innych trendach nie będą one miały żadnej wartości. Bo wtedy, gdy miasto jest oblegane i zaczyna brakować żywności, ta staje się droższa od wszystkiego innego. No, może poza wyłączeniem wody. Pożądanie można zrozumieć na wiele różnych sposobów. Dzisiaj chcę się skupić na jego efekcie. Na tym, że coś jest cenne. To wyrażenie perły przed wieprze jest proste, łatwe do zrozumienia. Mowa o sytuacji, w której coś cennego jest postawione przed odbiorcą, który tego czegoś nie ceni. Z jednej strony paradoksu to odbiorca oferty nadaje jej wartość, bo każda rzecz jest aż i tylko tyle warta, na ile odbiorca jest w stanie za nią najwięcej zapłacić. Czy uwagą, czy pieniędzmi, czy pracą, czy wyrzeczeniami, czy konsekwencją. I to jest jedna strona. Strona oparta o paradygmat efektu, ale jest też drugi. Paradygmat ten opiera się nie o zewnętrznego odbiorcę, a o wewnętrznego, czyli to, na ile ja sam cenię daną rzecz, ile ja sam jestem w stanie za nią zapłacić, ile ofiarować i poświęcić, ile pracy kosztowało mnie jej wykonanie. Dlaczego o tym mówię? Perła rodzi się w bólu. Jest manifestacją trwającego lata dyskomfortu. Jest czymś, co cię kłuje, szczypie, swędzi, przeszkadza. Jest trwającym całe życie wspomnieniem pewnej trudnej chwili, która wpływa na ciebie, kształtując to, kim jesteś. Wpływając na to, jaki kształt ma to, co w tobie najdelikatniejsze. Tak przynajmniej to wygląda wśród małży. Ale są takie sytuacje, w których to do twojego wnętrza wnika ziarenko piasku. I to w tobie zaczyna się ten proces. Najbogatsze w smaku wina powstają w podobny sposób. Niektóre winiarnie celowo zapewniają roślinom za mało wody, bo wtedy winogrona są o wiele bardziej intensywne w smaku, są gęstsze. Realnie rzecz ujmując, to tortura dla tych roślin. A w ogóle nie wspomniałem o tym, że jeszcze w fazie kształtowania pędów już dochodzi do pierwszej selekcji. Czasem usuwany jest co drugi liść. W efekcie wykształca się raptem trzydzieści procent owoców. Mówi się, że winny krzew krwawi, ale wino z takiej umęczonej rośliny jest jak żadne inne.
Jakiś czas temu miałem okazję porozmawiać z jedną z moich wychowawczyń. Znasz moją historię na tyle dobrze, żeby wiedzieć, że rozmowa ta mogła przebiec na bardzo wiele różnych sposobów, nie dochodząc do rękoczynów tylko dlatego, że jestem tak wielkim mizoginem, że uważam, by faceci, że faceci nie mogą podnosić rękę na kobiety. Ale to samo w sobie jest na inny felieton, a nie możemy iść w trzecią dygresję z rzędu, bo wtedy będzie on trwał za długo. Więc nie pobiliśmy się. Mało tego, podczas tej rozmowy dowiedziałem się, że od mojego rocznika ta osoba przez wiele lat nie miała kolejnej klasy pod sobą. Dlaczego? Bo się strasznie obwiniała. Przez wiele lat żyła w poczuciu winy za te rzeczy, które mnie spotkały. Dla mnie to był szok, bo nigdy nie myślałem o niej w charakterze jednego z moich oprawców. Nie obwiniałem też jej, nie widziałem jej jako strony odpowiedzialnej. Niemal ze łzami w oczach mówiła mi, że to była jej pierwsza klasa, że sama nie wiedziała, nie miała doświadczenia, że ona nie chciała umożliwić zaistnienia takiej sytuacji. Bała się, że ją potępię. Jej brak doświadczenia i wynikające z niego realne efekty. No ale jak mógłbym? Różnica pomiędzy nią a tamtą idiotką z autokaru czy dyrektorką z tajemniczego liceum, które przecież nie istnieje, jest banalnie prosta. Ona naprawdę się starała. Wtedy, kiedy dawałem dupy, to oczywiście moja wina, ale ona nie widziała we mnie problemu, który trzeba usunąć. Ona widziała we mnie człowieka, któremu trzeba pomóc. A to, że czasem nie potrafiła? Ja z moim obecnym doświadczeniem, edukacją i całą moją kreatywnością nie wiem, czy dałbym radę znaleźć sensowne rozwiązanie dla tamtych sytuacji. I tak stała przede mną, tłumacząc się z rzeczy, z których absolutnie nie musiała, z rzeczy, które wyrzucała sobie przez całe lata. To nie jest nauczyciel, który nie powinien mieć styczności z dziećmi. To jest właśnie przykład nauczyciela, który, który potrzebuje zdobyć doświadczenie. Okej, popełnić błędy, ale wzrastać dzięki nim. Bo to jest dobry nauczyciel, który się uczy. To jest dobry wychowawca. I chociaż to było trudne, dla mnie, dla niej i dla innych, to dziękuję Bogu, że postawił ją na mojej drodze. Bo nie zliczę, ilu rzeczy ona mnie nauczyła i, i dla niej to doświadczenie takiego Piotrka, który bynajmniej do łatwych dzieci nie należał, też było takim ziarenkiem piasku. Mimo wszystkich popełnionych błędów i pełnego nieświadomości błądzenia po omacku, to była perła, otoczona wieprzami. Ona miała w sobie to ziarenko, ale bezdyskusyjnie, bezdyskusyjnie jest perłą.
A to, czy jest pożądana, rozumiana i akceptowana przez resztę ciała pedagogicznego, to inna sprawa. Z mojego doświadczenia, gdy ktoś ciągnie w górę, to jest równany w dół. Ale życzę jej dalszego wzrastania i liczę, że jakimś cudem wypuści z siebie tę perłę, że sobie wybaczy, bo w moich oczach nie jest winna. Znasz mnie. W bardzo ostry i nieprzejednany sposób mówię o większości moich nauczycieli i ich błędach. W bezlitosny sposób kpię z absurdów, głupoty, pychy i próby wykorzystania pozycji siły. Tylko trzeba pamiętać, jest różnica pomiędzy niewyciągającym wniosków kasztanem, któremu nie zależy, który po prostu lubi się znęcać albo jest zbyt głupi, żeby zobaczyć swój błąd, a człowiekiem, który próbuje, stara się i coś mu po prostu nie wyjdzie. Pierwszego należy zmusić do zmiany profesji i najlepiej zakuć w dyby i zatrudnić do pracy w kamieniołomie. A drugiego trzeba wesprzeć, wyprostować podłamane skrzydła i dmuchać w nie tak, by nauczył się lotu. Bo może on być, bo może to być lot warty podziwiania i może dać znacznie więcej dużej grupie ludzi. Disclaimer. Ten materiał to bzdura i wyssana z palca opinia gościa, który najprawdopodobniej ma niższe wykształcenie niż ty. Wnioski więc formułuj samodzielnie i nie pozwól, by ekspert myślał za ciebie. Czytaj artykuły naukowe, kwestionuj to, co widzisz oraz pytaj, komu może się to opłacać. W ten sposób unikniesz postąpienia, tak jak tych kilka tysięcy ludzi, którzy wysłali protest wyborczy z peselem należącym do konia. Peace.